Szczęść Boże, Święty Monitorze. Ksiądz Piotr Piekło.
I ksiądz Wojtek Iwanecki.
Długo wyczekiwane Q and A.
Oj, długo, długo.
I zebraliśmy się w sobie i w końcu jesteśmy. Dziękujemy wszystkim za cierpliwość. Bez większych wstępów rozpoczynamy. Witamy nasz głos zza kadru. Szczęść Boże, Agatko.
Dobry.
Hej.
Szczęść Boże.
<laughs> Prosimy pierwsze pytanie.
dziewiętnaście H B K dziewięć sześć pyta, jak spędzacie wolny czas?
Netflix.
<laughs> Co to jest wolny czas?
<laughs> O, tak, tak, tak. Jesteśmy przepracowani. No to ja powiedziałem jedną, jedną rzecz, a ty? Ja Netflix.
To była moja odpowiedź.
To była twoja odpowiedź? No dobra.
<laughs>
To ja jeszcze oprócz tego, no czytam książki, yy, biegam czasem, choć ostatnio rzadko. Yy, I zdarza mi się rzadko, bo rzadko, ale też grać na komputerze nawet. Ale to może, no, na inny temat.
Znaczy, ja się zorientowałem, że jestem na takim etapie życia, że planuję sobie przyjemności, więc dlatego zapytałem o to, co to jest wolny czas, nie? Że, że nawet, no, nawet Netflix jest zaplanowany.
<laughs> Wszystko musi być zaplanowane. Piotrek, jesteś taki poukładany, naprawdę.
Dzisiejszego wieczoru. Nie, nie jestem właśnie. <laughs>
Dobra, następne.
Okej.
Podzielcie się opowieściami z seminarium.
Wow.
Ty miałeś zacząć.
Ja miałem zacząć?
<laughs> Tak.
O matko. Opowieści z seminarium, no były różne, na przykład taka, która, którą pamiętam. Mieliśmy koło, koło turystyczne i koło turystyczne było po to, żebyśmy mogli jeździć w góry. Mój kolega Przemek był jego szefem i pamiętam naszą wyprawę na Chopok w zimę. Naprawdę w zimę, w zimę. Była taka, to, taka wyprawa historyczna, ponieważ zgubiliśmy się na tym Chopoku. Byliśmy maksymalnie nieprzygotowani do wychodzenia w góry zimą. Mieliśmy mapę wydrukowaną na drukarce <laughs> i ona nam zamokła i w ogóle nie wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy. Zresztą była taka widoczność, że nic, nic, nic nie widzieliśmy. Odmroziłem sobie chyba jakieś palce w dłoniach i najgorsze pół godziny polegało na tym, że chodziliśmy dookoła szczytu, właściwie dookoła schroniska, gdzie mieliśmy się zatrzymać, nie? Byliśmy na szczycie już od pół godziny, ale tak, nie wiedzi- po prostu nie widzieliśmy go.
W kółko.
Tak. No i e, gdy tam do, no, się doczłapaliśmy, to to było wielkie, wspaniałe przeżycie, uwalniające, że jednak żyjemy. No. A, a nasz kolega, który z nami pojechał, jeden nie chodził nigdy po górach, wjechał chyba w dżinsach czy w czymś takim, myśmy powiedzieli, że będzie fajnie, chodź, pierwszy raz w góry. No już potem ani razu z nami nie pojechał. <laughs> Także skutecznie zraziliśmy do gór. No, taka opowieść. No, opowieści z seminarium jest mnóstwo, no ale nie wiem, to mi przyszło pierwsze na myśl.
Taka historia. To yy, ja tak pójdę tym klimatem turystycznym.
Na trzecim roku z moim kolegą, księdzem Michałem Kałuziakiem, byliśmy odpowiedzialni za rocznik, byliśmy tak zwanymi duktorami i planowaliśmy wyjazd majowy, czyli tak zwaną majówkę, taki trzydniowy wyjazd. I zbyt późno żeśmy się wzięli za organizację tego wyjazdu i się okazało, że nie potrafiliśmy zarezerwować żadnego środka transportu, że już na majówkę to wszystkie autokary były w okolicy Katowic zajęte i w końcu uratował nas pan Kazimierz z Rudy Śląskiej, chyba pan Kazimierz, o ile nie pomyliłem imienia. On powiedział, ja jakoś przyjadę, wiecie, ja przyjadę, ja mam taki stary autokar, ale przyjadę, nie? I słuchajcie, przyjechał autokar, który no, miał dziurę w podłodze, nie miał chyba szyb, nie, znaczy nie, nie, miał, nie, miał, <laughs> nie, miał, nie miał chyba wszystkich szyb kompletnych.
Jak Flintstonowie.
I wsiedliśmy do tego autokaru, to już była przygoda, już zobaczenie tego autokaru i, i, i zajęcie miejsc w tym autokarze. Ale no, ja tak, ten autokar tak ruszył i ja się pytam pana Kazimierza, ja mówię, panie Kazimierzu, a czy my dojedziemy? Jechaliśmy w Góry Stołowe wtedy. Jak, jak długo będziemy jechać? Kiedy my dojedziemy? On mówi, księże, wszystko zależy od tego, czy wchodzi piątka. <laughs> Wyjechaliśmy na autostradę i ja usłyszałem coś takiego. Chyba jakieś przekleństwo się pojawiło wtedy. I ja mówię, mhm, nie, nie dojedziemy, <laughs> nie dojedziemy za tam.
Chyba nie weszło.
Mieliśmy jakieś tam w pięć godzin dojechać, ale mówię, aha, bo to było pytanie, czy my dojedziemy w pięć godzin? On mówi, wszystko zależy od tego, czy, czy wchodzi piątka. I jechaliśmy chyba z siedem i pół jakoś tak. Już teraz nie pamiętam, ale wiem, że w środku nocy żeśmy dojechali.
Ale bezpiecznie, bo powoli.
Yy, tak. No czy bezpiecznie, to jest inna, to jest długa, to <laughs> długa opowieść, ale, ale dojechaliśmy. Yy, Pan Kazimierz spędził całą noc pod tym autokarem, bo się okazało, że on na każdym wolnym postoju po prostu kładł się pod autokarem i tam leżał i coś naprawiał. Ale autokar, kiedy miał jeździć, to jeździł. Kiedy miał być naprawiany, to był naprawiany. No, więc dojechaliśmy. Ale to była przygoda. Przygoda życia.
Kolejne pytanie. Co myślicie o posłuszeństwie wobec biskupa?
Jest super!
<laughs> Tak?
<laughs> Tak miałeś odpowiedzieć.
Mi się podoba, to znaczy, co myślę o posłuszeństwie. Tak poważnie odpowiadając na to pytanie, to ono daje mi takie, taką przestrzeń bezpieczeństwa. To jest fajne w ogóle posłuszeństwo, bo ktoś podejmuje decyzje. Takie, no są pewne decyzje, nad którymi nie muszę się zastanawiać. I nigdy dla mnie posłuszeństwo biskupowi nie, nie, nie było problemem do tej pory.
Mhm.
Jeszcze biskup nie oczekiwał ode mnie rzeczy, które, które by były jakieś problematyczne.
To znaczy, no, to, to może być trudne i pewnie są takie osoby, które bardzo to przeżywają. Ja chyba też, no nie wiem, jakoś mnie to aż tak strasznie nie boli. Też w tym sensie, że no, całe przygotowanie do, do święceń kapłańskich, no to myślisz o tym, że będziesz posłuszny. W sensie takim, że to jest taka nasza No, no kodeks, etyka, nie wiem, no ślub po prostu, który składamy i to jest wpisane w kapłaństwo, więc no jakoś jesteś z tym oswojony, tak, tak myślę. A samo posłuszeństwo myślę, że jest czasami problematyczne, a z drugiej strony bardzo dużo ułatwia, nie? Bo gdyby każdy miał sobie teraz decydować i co to nie chce <laughs> robić, no to nie wiem, jakby to było. A tak jest pewien porządek i no i oczywiście też nie można zapomnieć o takim aspekcie wiary, bo czasami, często myślę, że Pan Bóg przez naszych przełożonych mówi. Najczęściej wtedy, gdy nam się nie podobają ich decyzje, nie? Podobno tak, to jakoś wielcy święci tak zawsze mówili.
Znaczy, ja...
<laughs> Nie, że, że nie jest sztuką być posłusznym wtedy, gdy ci się podoba, że posłuszeństwo zaczyna się wtedy, gdy ci się przestaje podobać to, co twój przełożony e, dla ciebie ma. Nie pamiętam, który święty to mówił, ale któryś ze świętych. <laughs>
To ja jeszcze nie doświadczyłem takiej istoty posłuszeństwa, bo tak jak mówię, no nigdy nie miałem takiej sytuacji, wszystko przede mną.
Wszystko przed tobą. <laughs> Nie no.
Natomiast też z drugiej strony, bo tak może się komuś wydawać, że, że, że biskup za nas decyduje, w sensie podejmuje takie decyzje, które, no nie wiem, dotyczą jakiegoś dnia codziennego, czy, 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 czy jakiegoś takiego, nie wiem, życia nas jako księży w jakimś takim bardzo konkretnym wymiarze, a tak naprawdę to dla mnie posłuszeństwo biskupowi, no, dokonało się to w taki, jakby konkretyzowało się w momencie, w którym dostawałem dekret na, na nową parafię, nie?
Hmm. Tak. Dekret, no tak. No i to jest pewna przestrzeń, nie?
I to było...
No bo to <laughs> jak...
Mhm. To nie jest tak, że biskup, no nie wiem, mówi mi, co mam jeść na przykład, no.
Tak, że dekret jest na owsiankę, nie? Że codziennie jesz, nie?
No właśnie, tak, że
To po prostu dekret na daną parafię, a tak jak się tam będziesz realizował, no to wiadomo, że to zależy też od proboszcza, od parafian, nie wiem, od twoich talentów, predyspozycji, mhm. także no ja myślę, że posłuszeństwo to jest pewne stawianie granic, a co się w tych granicach dzieje, no to od ciebie zależy, nie? W dużej mierze, także, także to nie jest zmuszanie kogoś do czegoś, no. Tyle.
tyle.
Ile czasu zajmuje Wam nagranie odcinka?
Ło, panie! To od, zależy od bardzo wielu rzeczy. Po pierwsze, kto przyjdzie punktualnie na nagranie.
<laughs>
Po drugie, <laughs> czy jest już temat wcześniej wybrany.
Tak.
Po trzecie, czy siadło pierwsze nagranie? Zazwyczaj nie. <laughs> Potem, czy siadło drugie nagranie. Potem, potem czy trzecie.
Jeszcze nam się nigdy nie wydarzyło, żebyśmy, żeby siadło. Było tak z odcinkiem poświęconym Matce Bożej. Było tak, że wydawało nam się, że poszło za pierwszym razem.
Od strzału. Tak. Od razu.
Pierwszy taki odcinek i jedyny, że udało się, usiedliśmy, włączyliśmy kamerę, nagraliśmy cały.
To może, to może w ogóle zdradziliśmy jakąś tajemnicę, że to ktoś myślał, że nagrywamy wszystkie te odcinki za pierwszym razem, a to jednak...
Tak, tak to, tak, tak to nie jest, ale ten odcinek z Maryją był chyba najdłużej nagrywany.
Tak.
Chyba żeśmy nawet się...
Nie, najdłużej to był o Komunii Świętej na rękę i do ust.
Aha, bo myśmy nawet dwa razy go, dwa razy się spotykali.
<laughs> Dwa razy się spotkali.
No właśnie, no właśnie.
Tak, tak. Znaczy, tak myślę, że plus minus około trzech godzin zajmuje nam nagranie, bo nagranie to nie jest jeszcze montaż, skład i tak dalej.
Mhm. Jeden odcinek średnio.
To musiałby się wypowiedzieć Filip i myślę, że nawet więcej czasu mu zajmuje niż nam <laughs> nagrywanie, samo nagrywanie.
Mhm. Samo nagrywanie.
No.
Czy znajomi nie mówili Wam, żebyście się puknęli w czoło i nie ruszali ze Świętym Monitorem?
Nie.
Nie.
<laughs> Mało ludzi wiedziało chyba, że się bierzemy za Świętego Monitora, że, że, że myślimy o czymś takim.
Tak. Bardzo, bardzo mało. Byliśmy u arcybiskupa, w sensie prosiliśmy o jego błogosławieństwo i on wręcz przeciwnie, nie pukał się w czoło, tylko nam pobłogosławił, <laughs> więc nie, nie. A tak to nie szerzyliśmy jakoś tej wieści tak wszem i wobec. Po prostu tylko takie najbardziej zainteresowane osoby gdzieś tam wiedziały wcześniej.
I raczej bardzo, znaczy nie raczej, pozytywnie. Nie było, nikt nam nie, nie mówił, żebyśmy się zastanowili nad tą decyzją, nie?
Pozytywnie, tak, tak.
Żebyśmy się sobie jeszcze to przemyśleli, czy, czy coś w tym rodzaju.
Mhm. Tak.
Mhm.
Także
Jest okej.
Ula Ochnik pyta, czy myśleliście kiedykolwiek nad zakonem?
ja myślałem, mogę odpowiedzieć od razu. Ja, ty też myślałeś?
Ja też.
Ja myślałem tak poważnie przed seminarium nad jezuitami, bo na trzecim stopniu oazy mieliśmy jezuitę i wprowadzał na medytację ignacjańską i tak dalej. Ja pojechałem sobie na fundament i bardzo mi się ta duchowość świętego Ignacego, jezuitów, ćwiczenia duchowe, no bardzo mi się to podobało. Zresztą do dzisiaj jakoś tam z tego czerpię, korzystam. No więc myślałem nad jezuitami, ale to bardziej właśnie dlatego, że podobała mi się mm, rekolekcje ignacjańskie, to może tak. I, i właśnie w ogóle święty Ignacy. Natomiast potem w seminarium miałem taką, taką fazę, która właściwie, nie chcę powiedzieć, że trwa do, do dziś, ale, ale to jest chyba takie większe moje zainteresowanie, no to byli benedyktyni, e, reguła świętego Benedykta, e, wszystko to, co on też proponował. Bardzo e, uwielbiam jego regułę, naprawdę, bardzo mi się podoba e, ten umiar, który tam jest e, w, w niej wprowadzony. No i wszystko to, co jakoś tam wiąże się z benedyktynami, czyli właśnie też chorał gregoriański, liturgia, e, pewna stałość, no to, to są rzeczy może właśnie, których mi brakuje w kapłaństwie <laughs> i za którymi tęsknię, może dlatego te, o tym zakonie, jeżeli miałbym myśleć, no to chyba o, o takim zakonie, no.
Ale pytanie było, czy myśleliśmy wcześniej, tak? Czy jak było sformułowane? Bo zaraz, czy kiedykolwiek?
Kiedykolwiek.
To kiedy w wieku bodaj szesnastu lat pierwszy raz pojawiła się we mnie myśl o tym, żeby, że Pan Bóg może chcieć, bym został księdzem. Przeraziłem się strasznie tej myśli i nawet miałem problem, żeby oddać swoje życie Panu Jezusowi na mojej jedynce, czyli na pierwszym stopniu rekolekcji oazowych. Jest taki uroczysty akt oddania swojego życia Panu Jezusowi. I ja miałem problem, żeby to zrobić, dlatego że pomyślałem sobie, że jeżeli ja to zrobię, jeżeli powiem Jezu, Ty rządź, to na pewno On będzie chciał, żebym został księdzem.
To już na pewno zostaje. O nie.
I to był dla mnie problem. Zajęło mi to prawie rok, takie oddanie swojego życia w pełni Panu Jezusowi i jakby dopuszczenie tego, że On może chcieć, żebym został księdzem, ale wtedy właśnie, kiedy się nad tym zastanawiałem i powiedziałem, jeżeli będziesz tego chciał, to wtedy myślałem, że na pewno zostanę zakonnikiem. Jakby w ogóle nie myślałem o tym, że mógłbym być księdzem diecezjalnym.
Diecezji.
Wybrałem Pana Jezusa, myśli o kapłaństwie kompletnie odeszły na dalszy plan, a kiedy wróciły, to, to było dla mnie oczywiste, nie wiem dlaczego, że powołanie do, do, do seminarium diecezjalnego. No, W życiu zakonnym ta wspólnota to jest coś, co by mnie pociągało, że to poczucie, że, że tworzę taką konkretną rodzinę, nie?
Tak.
Że buduję relację taką wspólnotową w zgromadzeniu, że jestem jakoś tak, no, należę do właśnie takiej, takiej rodziny.
Ja...
Tego troszeczkę mi brakuje w, w kapłaństwie diecezjalnym.
Tak, tak. Ja, ja, ja myślę, że my trochę, nie wiem, to byśmy musieli zakonnicy wypowiedzieć, ale troszeczkę my jako księża diecezjalni może nawet idealizujemy tę wspólnotę często, tak w myślach, wiecie, że po prostu no chciałoby się tak, że, że się wraca, nie? Wiadomo, że mamy, akurat obaj mamy fajne probostwa i tutaj <laughs> nie, nie możemy narzekać, natomiast jednak no, wspólnota zakonna jest czymś więcej i takim, takim daje takie poczucie stałości, nie? Chyba to jest, że jednak w zakonie no, no, no wszyscy...
Mhm. Wspólna modlitwa to jest regułą, nie? Że to nie jest kwestia umówienia się, jak na przykład u nas.
Tak, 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 że
Na jednym probostwie księża odmawiają razem brewiarz regularnie, na innym, na innym od święta, że tak powiem.
no
Yy, czyli ktoś musi zaproponować wspólną modlitwę, yy, a tutaj w zgromadzeniu jest, to, jest, jest, jest ten, ten konkret taki, nie?
tak, no jest to. Więc obaj myśleliśmy, <laughs> ale jesteśmy księżmi diecezjalnymi i jest dobrze.
No.
<laughs>
Ja jakoś nie żałuję, Tak. natomiast doceniam.
Czy ten czas izolacji zmienił coś w waszym życiu?
Mam Netflixa. <laughs> Właściwie nie ja mam, bo to nie korzystam ze swojego, tylko z rodzinnego, bo tam mamy te ileś kont, więc to jest zmiana i chyba na minus. <laughs> ale, ale co jeszcze mógł zmienić? No ja się w czasie, w czasie izolacji więcej udzielałem na Facebooku, na live'ach, więc to była taka zmiana, bo miałem regularne, codzienne live'y, to, to, to było ciekawe doświadczenie. No i podejście i taką refleksję na temat liturgii właśnie miałem, że w tym momencie, kiedy nie było wiernych w kościele, nikogo właściwie poza nami księżmi, byliśmy tylko my sami, to właśnie miałem taką myśl, że no teraz tak naprawdę wychodzi, na ile tę liturgię, wiecie, chcemy przeżywać, celebrować i tak dalej, no bo wiadomo, że nie ma, no takie święta, gdzie, gdzie właśnie nie ma, nie ma wiernych, no to teraz śpiewać, nie śpiewać, nie, co obciąć, co nie obciąć, jak odmówić i tak dalej. I no dla mnie to był taki ciekawy czas i mieliśmy różne rozmowy też na, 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 na ten temat, na probostwie z księżmi. No, no to jest trudne, nie? No bo to jakby zależy od ciebie teraz, jak będziesz mimo pustego kościoła celebrował no najważniejsze no misteria, które, które w ciągu roku przeżywasz, na które też się cieszysz, nie? Więc to na przykład dla mnie było takie, no taka zmiana, no taka refleksja przyszła, że, że no obojętnie od tego, czy są dwie osoby w kościele, czy jest ich tysiąc pięćset, no to trzeba się starać, nie? I walczyć o świętość liturgii i o to, żeby była piękna.
To jeżeli o mnie chodzi, to tak. Mam porządek w szafie. Wyprasowałem wszystkie swoje rzeczy. Znalazłem na to czas i uporządkowałem wie- wiele rzeczy. To znaczy już jest troszkę gorzej z tym porządkiem po urlopie, ale, <laughs> ale, ale to jest to, że był czas na takie rzeczy, które zawsze chciałem zrobić, a, a które schodziły na dalszy plan.
Trzeba tam przyjść zobaczyć.
Też troszeczkę poczytałem więcej. Natomiast tak, no, zmieniłem, zmieniło się dużo. To jest taki, widzę po sobie, że, że no, to już jestem innym człowiekiem w pewien sposób przez to. To, to nie tak, że jakoś bardzo dogłębnie w każdej dziedzinie życia, ale, ale jednak no, miało to duży wpływ i jakby ma dalej, bo, bo, bo cały czas gdzieś to widmo koronawirusa nad nami ciąży. Natomiast natomiast no... Kilka rzeczy, kilka rzeczy przemyślałem, podejrzewam, że nie, nie, nie myślałbym o tym, gdyby, gdyby nie, gdyby nie koronawirus. I też, no niestety, ale muszę powiedzieć, że rozleniwiłem się.
Hmm.
No to taki jest negatywny wpływ. Zauważyłem to teraz właśnie po urlopie, że, że ciężko wrócić do pewnej, pewnej, pewnej aktywności takiej, która, która była czymś oczywistym przed koronawirusem.
Siedzę. A.
Czy bycie kapłanem w dwudziestym pierwszym wieku jest trudne?
Pierwsza odpowiedź, jaka mi przychodzi do głowy, to nie. Nie jest trudne.
A, a mi, że tak.
A co nie znaczy, że jest łatwe. To nie, ale jak pytanie było, czy jest trudne, no hmm, pytanie, co to znaczy trudne. Ym, kapłaństwo nie jest dla mnie jakimś ciężarem, z którym sobie nie potrafię poradzić. Natomiast yy, też no, nie byłem kapłanem w dwudziestym wieku na przykład, nie? I w czasach komuny w Polsce, kiedy było bardzo dużo powołań i kiedy no, księża, ktoś mógł powiedzieć, coś sobą reprezentowali. <laughs> To znaczy na pewno społecznie mieli większe oddziaływanie niż dzisiaj. Tak mi się wydaje, że tak można by było powiedzieć.
Hmm.
Więc z jednej strony spotykam się z różnymi historiami, opowieściami, próbuję sobie wyobrazić, jak wyglądało kapłaństwo właśnie w tamtych czasach. Natomiast no nie chcę porównywać. Nie? No i, i myślę, że kapłaństwo, można by dokładnie powiedzieć, zadać pytanie, czy, czy bycie ojcem w dwudziestym pierwszym wieku jest trudne, nie? I, i powiedzieć tak, nie?
No.
No.
Znaczy tak, no to jest na pewno, ja uważam, że jest trudne, że y, nigdy nie było łatwo oczywiście. Natomiast pewne motywacje, one ulegają oczyszczeniu. E, myślę, że no każdy, każda epoka ma swoje pokusy, <laughs> że tak się wyrażę, teraz są inne. Natomiast no, ci, którzy będą teraz zostawali księżmi, czy zostają księżmi, taką decyzję podejmują, no to wymaga to od nich no, wiele takiej gorliwości, poświęcenia i, i niebaczenia na nie wiem, opinię społeczną, na jakieś profity, bo ich jest coraz mniej, albo w ogóle.
No, więc, więc w tym sensie też jest trudne, że są pewne takie duchowe zmagania też, nie? Naciski na to, żeby rezygnować, czy żeby zmieniać wiarę. W tym sensie, w tym sensie to może być trudne, ale zasadniczo jest to droga, no właśnie trudna, ale wartościowa, więc tak samo zresztą jak, nie wiem, prawdziwe ojcostwo, czy prawdziwe macierzyństwo, czy no, inne powołania po prostu, które są, są, są równie ważne.
Amen.
Marta pyta, skąd pomysł na stworzenie Świętego Monitora i dlaczego akurat ta nazwa?
No pomysł yy, we mnie był bardzo długo. Ten program miał powstać kilka lat temu, tak naprawdę, w innym kontekście, w innym mieście, z innymi ludźmi, z innym współprowadzącym. Ale, <laughs> ale nie, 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 no kontekst, to jest długa opowieść, ale, ale po prostu no, nie, nie udało się ta, stworzyć tego programu, nie było warunków, możliwości.
Ale, <laughs> ale odmówił. Nie, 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 nie. Mhm.
Natomiast no, gdy tutaj przyszedłem do Rybnika, no to właśnie spotkałem się z księdzem Piotrem P., który, który właśnie też ma różne pomysły, jak widzicie. <laughs> I, i mówi, no może byśmy coś razem zrobili, wiesz, tego, tam w tych internetach. No ja mówię, no wiesz, ja bym bardzo chciał i, i nawet właśnie miałem taki pomysł, ale nic nie wyszło. No i dzięki entuzjazmowi Piotrka z tego coś wyszło. <laughs> Między innymi.
Nie wiem, nie wiem, kto miał większy entuzjazm tak naprawdę.
No ty miałeś duży, no.
To ja miałem duży, ale to, to też nie wyszło tak, że ja całe życie marzyłem o tym, żeby teraz zrobić karierę w internecie i mówię, jest ksiądz Wojtek.
Szczególnie, że kariera nie jest wielka, ale
<laughs> No, ale zaistnieć, dobrze, kariera to, to, to nie no, to stawiajmy sobie jakieś, wiesz, jakieś cele, nie, to ten, podbijemy internet, to jest tylko kwestia, to jest kwestia czasu tylko, ale zupełnie poważnie.
zaistnieć. Hmm. Cele, tak, tak, tak. No, no, złoty przycisk, ja wiem, ja wiem. No.
Ktoś z moich uczniów kiedyś mi powiedział, księże, czy ksiądz myślał o jakimś kanale? Ja powiedziałem wtedy uczciwie, że nie myślałem, ale zacząłem myśleć. I doszedłem do wniosku,
Więc jak zadajecie pytania, to uważajcie. <laughs> Tak to wygląda.
<laughs> wtedy, wtedy zacząłem myśleć, ale doszedłem do wniosku, że, że jest tak dużo fajnych rzeczy i treści w internecie, że ciężko by mi było zrobić coś lepszego, coś wartościowego, mając tyle czasu wolnego, to było jakieś jedno z pierwszych pytań, mając tyle czasu wolnego, w cudzysłowie, ile wtedy, ile wtedy miałem. Więc mówię, no nie, nie ma... Robiąc jakiś taki bilans, doszedłem do wniosku, że to, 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 to się mija z celem. Że lepiej młodzieży podsuwać fajne kanały, dobre kanały, na przykład księdza Wojtka Iwaneckiego, nie? No tak, tak to wyglądało wtedy. E, promowałem, <laughs> promowałem twój kanał.
Zapraszam na mój kanał.
E, natomiast e, pojawiła się we mnie taka myśl, że e, brakuje jakiegoś takiego fajnego kanału, e, na którym można by było z kimś porozmawiać, nie? Właśnie takiego dwójkowego, parowego. No i, i tak jak właśnie, i tak powstał Święty Monitor, jak żeśmy się spotkali.
I tak powstał Święty Monitor. Znaczy tutaj jeszcze wa- ważne w tym, w tym, w tej historii powstania jest to, że, że mamy też Filipa i to jest dosyć istotna, <laughs> istotna osoba, bo bez niego, który on to teraz będzie montował, może się uśmiechnie nawet jak się...
No to, to bez niego to też by się nie udało, w sensie jednak montaż, te wszystkie techniczne rzeczy, graficzne, wiecie, żeby to było na jakimś poziomie, bo na tym też nam zależało, żeby, no wiecie, można się nagrać telefonem i, i czasem ludzie robią super rzeczy telefonami i tak dalej, natomiast chcieliśmy, żeby to jakoś też wyglądało już miało i brzmiało fajnie, żeby to nie była jakaś katolipa, no i mam nadzieję, że tak jest, ale to głównie właśnie dzięki e, Filipowi.
Szacunek. Filip.
Druga część pytania brzmiała, dlaczego akurat taka nazwa?
Aha, druga część pytania tam była.
Jejku.
Święty Monitor. No ten program, który ja tam kilka lat temu miałem zakładać, tak się miał nazywać i mnie się nazwa bardzo podobała. Myśmy wtedy robili taką bardzo dużą burzę mózgów, mieliśmy kilkadziesiąt nazw chyba, pomysłów na, na nazwę kanału. No i dlatego, że jest taki święty, po pierwsze. Niektórzy biorą go na bierzmowanie, żeby strollować swojego księdza przygotowującego <laughs> do sakramentu, więc jest taki święty, a po drugie, że chcemy uświęcić święty monitor, wasz monitor chcemy, żeby był bardziej święty, znaczy nasz też, ale, ale też tych, którzy oglądają i żeby tej treści takiej powiedzmy sakralno, religijno, pozytywnej było w internecie więcej, stąd ta nazwa.
Nazwa jest dobra. Ksiądz Wojtek pokazał mi tę propozycję. Zerknąłem na to i to była jedna z takich, nie wiem, że od razu mówię, to Święty Monitor mi pasuje.
Od razu.
I, i tak zostało.
I tak zostało.
Drugie pytanie od Marty. Skąd rodzi się pomysł na tematy filmów?
No z życia. <laughs> Nie no. Znaczy tak chyba wychodzi, że nawzajem sobie coś tam proponujemy, dzwonimy, czasem pytamy, ale no raz ja coś proponuję, raz Piotrek. Czasami ktoś tam coś nam podeśle, też tak się zdarza.
To jest tak, że nas ludzie pytają ogólnie, nie? I w realu o, o różne rzeczy. I te pytania są istotne. Widzimy, że nie? Pyta nas większa grupa osób, że to są rzeczy, które no, no są ważne. Widzimy jakiś, mamy jakiś feedback, że, że, że komuś nasza odpowiedź pomogła. I to dochodzimy do wniosku, że warto, żeby, żeby, żeby zrobić. No, no życie, no życie, no tak, no.
Te, tak, tak, życie. No właśnie, też chciałem powiedzieć, że na pewno chcielibyśmy, żeby nasze filmy były bardziej aktualne, w sensie, w sensie takim, że bardziej odpowiadały na to, co się dzieje współcześnie i może też tak będzie w przyszłym sezonie. No zobaczymy. Bo są takie tematy, wiecie, jakby ogólno zawsze ważne, a są takie, które no, dotyczą jakiegoś konkretnego wydarzenia i czy, czy jakiejś sytuacji, czy, czy rzeczy, która jest w internecie. I to też są fajne tematy, w sensie takim, że, że fajnie się jest wypowiedzieć. Choć my ukazujemy się co tydzień, więc no, jest oczywiście trudniej odpowiadać, nie, na, na takie bieżące sprawy, no bo internet jest bardzo szybko zmieniającym się medium, dynamiczny.
Dynamiczny medium.
Tak.
Kochani, i tym pytaniem albo tą odpowiedzią zakończyliśmy pierwszą część naszego Q and A. Nie wiem, jak wam się podobało, nie wiem, czy będziecie mieli ochotę na następną. Liczymy na to, że jednak przekonacie się do drugiej części. Na inne pytania będziemy w niej odpowiadać, natomiast na ten czas, który Do następnego odcinka będzie Wam upływał. Życzymy Wam, aby Wasze monitory było święte.
I całe wasze życie. Amen.